Witajcie, kochane. Tym razem praktyka księżycowa na pełnię, pełnię wyjątkową, bo nią będziemy żegnać lato i witać jesień. Dopełnienie to 21 września, godzina nocna 1:54. Nie wiem, czy któraś z Was będzie mogła poćwiczyć o takiej godzinie, ale jak wiecie i zawsze to mówię, można ćwiczyć dzień wcześniej, dzień później. Wszystko jeszcze jest w tej energii pełni, więc na pewno będzie się liczyć. Świat, górny krąg drugi, początek jest ćwiczeniem głównym tej praktyki. Zaczynamy. Zaczniemy od pozycji świata górnego. Stajemy, stopy równolegle do siebie. Duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnercza. Masujemy nadnercza z tyłu. Na początku poruszaj sobie też rękami chwilę do przodu i do tyłu. Wyczuj, jak Ci jest w tym ułożeniu. Jak już się zaprzyjaźnisz z tą pozycją, to daj łokcie maksymalnie do przodu. Wyciągnij klatkę piersiową, zrób szyję łabędzią, brodę do góry i popatrz w dal. I mamy pierwszy świat górny krąg, szósty, zmiana. Pomaga podjąć decyzje związane ze zmianami w naszym życiu. Daje nam otwarcie na nowe możliwości, nadaje zmianom pozytywny kierunek. Stajemy na jednej nodze. Złączamy ze sobą kolana na tej samej wysokości, stopa zadarta flex. Schylamy się do przodu. Patrzymy przed siebie, łokcie ciągną do przodu. I teraz ściągamy łopatki, masujemy pachy, piersi, mostek, szyję, twarz. Ciągniemy ręce do pączka kwiatowego nad głową. I w tej pozycji wspinamy się na palce z wdechem i podnosimy biodra maksymalnie do góry. Z wydechem opadamy na całą stopę. Ręce wracają poprzez automasaż tą samą drogą na nadnercza. Podnosimy się, odstawiamy nogę, biodra dajemy do przodu, wdech i wydech. I druga noga to samo. Kolana razem, stopa flex. Skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzymy przed siebie. Ręce masują nasze ciało do pączka, tak żebyśmy spojrzały pod rękami przed siebie. Wspięcie na palce z wdechem, pupa do góry.
Wracają ręce. Góra, odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Skłon. Ręce. I biodra. Powrót. Odstawienie. Biodra do przodu. Oddech. Druga noga. Skłon. Ręce. I góra. Jeszcze po razie. Noga. Skłon. Ręce. I druga noga to samo. I góra. Powrót. Odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I przejdziemy do świata średniego, do klęku. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg czwarty, wewnętrzna radość. Wydobywa z nas wewnętrzne dziecko, pomaga w osiągnięciu stanu swobodnego tworzenia i radości. Pomaga w relacjach z młodszym pokoleniem. Fajne, dynamiczne ćwiczenie. Po skosie do przodu wystawiamy nogę na palce. Z wdechem kopniak, z wydechem powrót. Wdech, wydech. Druga noga to samo. Na palce po skosie do przodu i z wdechem kopniak. I powrót. I oddech. I nogę. I kopniak.
Noga. Powrót. Wdech i wydech. I ostatni raz. Na jedną i drugą stronę. Noga. Powrót. I noga. Powrót. I będziemy przechodzić płynnie do świata dolnego. Ściągamy łopatki, masujemy pachy, piersi, mostek, szyję, twarz. Do pączka. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy na dół do opadu. Możesz przez moment pobujać się do przodu i do tyłu, wyczuć, jak Ci jest w tej pozycji. Ale pozycja wyjściowa jest taka, że przenosimy środek ciężkości maksymalnie do przodu, patrzymy przed siebie, nie opieramy brody o rękach. Siodełko robimy w lędźwiach i luźny brzuch. Świat dolny, krąg szósty, ochrona. Pomaga zachować naszą rodzinną przestrzeń w spokoju, bezpieczeństwie i obfitości. Daje zgodę na oddanie się męskiej opiece, a jeśli to niemożliwe, daje siłę ochrony samej siebie i tych, których kochamy. Kładziemy przed ramiona, obracamy tak, żeby zrobić pączek. Pupa zostaje w tym miejscu, w którym jest. Zjeżdżamy rękami do przodu, tak, żeby położyć się na klatce piersiowej. Tak daleko odejdź do przodu, żebyś na pewno leżała na klatce piersiowej. Łokcie są ugięte i pozostań, broda oparta o ziemię. Jeśli masz problem z szyją, to połóż głowę na policzku. Oddychaj brzuchem, pełny, długi, głęboki oddech. I powrót do pozycji wyjściowej. Wdech, wydech. I jeszcze raz ręce, pączek, zejście na klatkę i pozostań, oddychaj. I powrót.
I ostatni raz. Ręce, pączek, zejście na klatkę i pozostań. Rozluźnij brzuch, rozluźnij lędźwie. Oddychaj głęboko. I powrót do pozycji wyjściowej. Wyrównaj, wyciągnij pozycję wyjściową, popatrz przed siebie, unieś brodę, wdech i wydech. Teraz złącz ze sobą kolana, usiądź na piętach, podkul kość ogonową pod siebie i przejdź na moment do pozycji dziecka, oddychając głęboko w lędźwia. Lędźwia odpoczywają. I powolutku zaokrąglając plecy, zacznij podnosić się do góry, krąg po kręgu. Głowa do góry. Wdech i wydech. I przechodzimy do świata górnego, czyli pozycja wyjściowa świata górnego. Znów lekko rozstawione stopy równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, luz w miednicy, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat górny, krąg dziewiąty, wewnętrzna równowaga. Pomaga w uzyskaniu równowagi duchowej, wewnętrznego spokoju i pewności, że wszystko będzie dobrze. Daje cierpliwość i wewnętrzną zgodę. W tej pozycji, w której jesteśmy, będziemy robić na dwóch nogach skłon do przodu, ale tak, żeby popatrzeć przed siebie. Broda ciągnie do przodu, łokcie opadają do ziemi. I w tej pozycji z wdechem wspinamy się na palce i próbujemy podnieść biodra do góry. Z wydechem opadamy na całe stopy. Podnosimy się do góry, przenosimy biodra do przodu, wdech i wydech. Skłon. Góra. I jeszcze raz skłon. Z wdechem palce góra.
Podnosimy się biodra do przodu, wdech i wydech. I przechodzimy do świata średniego, czyli do klęku. Kolana na szerokość bioder lub szerzej, nadgarstki na nadnercza. Łokcie do przodu, patrzymy w dal. Świat średni, krąg ósmy, mądrość rodzinna. Pomaga w tworzeniu i utrzymaniu ładu, spokoju oraz harmonii w rodzinie. Jest pomocne w tworzeniu zdrowych relacji ze starszym pokoleniem. Po skosie do przodu noga, cała stopa na ziemi, palce do środka. Wyrównaj biodra, tak żeby były kolce biodrowe na tej samej wysokości. Ściągnij łopatki, przemasuj się do pączka. I w tej pozycji skręt od biodra w stronę ugiętej z przodu nogi. Kolano ciągnie w przeciwnym kierunku, a głowa pozostaje w linii tułowia, nie skręca się bardziej. Powrót, wracają ręce, wraca noga, wdech i wydech. Druga noga. Po skosie do przodu, palce trochę do środka, wyrównaj biodra. Ręce do pączka. Skręt od biodra, kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Broda do góry i patrzymy w dal. Powrót. Odstawienie. Wdech i wydech. Pierwsza noga. Palce do środka, wyrównaj biodra, ręce. I skręt. Powrót. Odstawienie. Noga, druga. Ręce. Skręt. Powrót. Odstawienie.
Pierwsza noga. Skręt. Powrót. Odstawienie. Druga noga. I skręt. Powrót. Odstawienie. Wdech i wydech. I przechodzimy do świata dolnego, czyli ściągamy łopatki, masujemy pachy, piersi, mostek, szyję, twarz. Do pączka. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy na dół do opadu. Wyciągnij się do przodu. Środek ciężkości do przodu, obciążone są ramiona. Luzik w lędźwiach, luźny brzuch. Świat dolny, krąg piąty, narodziny. Prośba do przodków o siłę w macierzyństwie, zdrowie dzieci i moc opieki nad bliskimi. Jedną rękę ciągniemy po mostku, pod piersią, pod pachą, na nadnercza. Przeciwną nogę do ręki, czyli jak mam z tyłu prawą rękę, to będzie lewa noga prosta do boku. Cała stopa na ziemi, kąt prosty między stopą a nogą. Oddychaj. Najpierw wraca noga, potem tą samą drogą, masując ciało, wraca ręka, nie na skróty. Wdech i wydech. Druga ręka. Druga noga. Powrót. Ręka. Powrót. Druga ręka. Druga noga. Powrót. I jeszcze po razie. Ręka. Noga.
Powrót. Druga ręka, druga noga. I powrót. Wdech, wydech. Usiądź na piętach, podkul kość ogonową pod siebie. Przejdź do pozycji dziecka. 5 długich wdechów i wydechów ze skierowaniem uwagi i oddechu w lędźwiach. Powolutku zaokrąglając plecy, zacznij podnosić się do góry. Krąg po kręgu. Głowa na samym końcu. Wdech, wydech. Ostatnie ćwiczenie przed nami w świecie górnym, tak jak mówiłam. Świat górny, krąg drugi, początek. Pozycja wyjściowa. Pomaga podjąć decyzje zgodne ze sobą i swoim sercem. Pomaga połączyć duchowość z materią. Pomaga witać nowe z zaufaniem, spokojem i radością. Ściągamy łopatki, masujemy pachy, piersi, mostek, szyję, twarz. Do pączka kwiatowego nad głową. Ugięte łokcie maksymalnie do tyłu, tak żeby wyprostować odcinek piersiowy kręgosłupa. W tej pozycji wspięcie na palce biodra kierujemy do tyłu. Z wydechem opad na całe stopy, biodra przenosimy maksymalnie do przodu. Schodzą ręce, masując nasze ciało tą samą drogą. Wdech, wydech. I jeszcze raz. To samo. Góra z wdechem. Z wydechem opadamy, biodra do przodu. Schodzą ręce. I oddech. I ręce. Ostatni raz.
I rozluźnij ręce. Weź jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech. Niech ta pełnia będzie dla Ciebie cudowna, pełna energii, pełna takiego dobrej energii, kreacji, tworzenia. Niech to będzie przepiękny czas witania nowego ze spokojem i radością. Witania tej jesieni, która do nas przyjdzie bez smutku, a z zaufaniem i radością. I do zobaczenia na następnej praktyce księżycowej. Trzymajcie się, pa!